Szanowni Państwo, jesteśmy w okolicach P Z W siedem trzy dziewięć. Byliśmy tutaj jakiś czas temu, nakręciliśmy film. Możecie go zobaczyć na YouTubie. Pokaż, Kasiu, gdzie? O, właśnie tutaj możecie go zobaczyć. Teraz y, zobaczą Państwo, że w tym miejscu, to jest taki kanał odwadniający. Y, w tym miejscu poprzednio było dużo więcej wody. Teraz jest mało wody. Y, wtedy jak tutaj wchodziliśmy, to ja się trochę skąpałem. No, troszeczkę. Teraz mam nadzieję, że to będzie jednak y, łatwiejsze z powodu mniejszej ilości wody. W takim razie zapraszamy Państwa, montuję kamerę i idziemy. I idziemy. Jak to tu wygląda? O, jest pięknie. Tu wtedy było kupę wody, trzeba było uważać. Teraz jest troszkę wody. I idziemy. Powoli. Powoli idziemy. Uwaga. Mhm. O jest, czekaj. Muszę, niestety muszę kucnąć. O! Ale echo. Słyszą Państwo to echo? I idziemy. Tu jest niestety bardzo nisko. Niestety. Idzie się naprawdę bardzo wygodnie. Ale myślę, że nie tylko mnie interesuje, co tam jest i Państwa również. Zobaczcie, jak ten tunel wygląda. Nie jest za wysoki. Nie wiem, ile to jest metr wysokości. Ja w każdym razie tu idę prawie że na czworakach. Więc zapraszam dalej. Na pewno są Państwo żywo zainteresowani, co jest na końcu. My wiemy, co jest na końcu, bo już tu byliśmy, ale, ale nigdy z kamerą. Dlatego tym razem dojdziemy tu z kamerą i pokażemy Państwu. No, przysiągłem, że wtedy był krótszy.
No to poczekam, jak tu przyjdziesz, będzie lepsze ujęcie.
Słucham?
Czekam, jak tu wyjdziesz, będziesz miał lepsze ujęcie niż moje.
Aha, no. Bo ja tu dochodzę do końca, to zaraz już będę wychodził. No proszę Państwa, dochodzimy. Tak to wygląda z pewnej odległości. Ach, nie widzą Państwo, podejdę bliżej. Tak to wygląda, proszę Państwa, z bliska. Tu jest oko Boga Słońca, a na dole są dwa małe tunele odwadniające, które oczywiście wychodzą na powierzchnię, ale średnica tych tuneli nie pozwala, aby się tam zmieścić, tak więc musimy zawrócić i dojść tam, skąd przyszliśmy.
Dobra. Zawracam i idę. Jakbyście się Państwo zastanawiali, czemu tu wcześniej nie byliśmy z kamerą, to odpowiedź jest taka, że tutaj nie da się za bardzo wejść z inną kamerą niż z GoPro, bo trzeba mieć wolne ręce, a generalnie i tak jest dość, dość ciasno. Ach, dobrze, że ten tunel już się kończy. Ach, tak to, proszę Państwa, wygląda z mojej perspektywy. Zaraz stąd wyjdę. A to światło należy do Kasi, która tutaj już grzeje łapki, żeby móc wejść. Łapki i nóżki. Koleboce się trochę ta deska, więc uważaj potem. Mhm. Aha, aha. Aha, aha. Okej. Okay. Jestem. A tu jest też logbook. Aha. Yy, geocaching. Kolejny geocaching. Pokażemy trochę Kasię z tyłu. O. Kasia tam wchodzi. Idź prawą stroną deski, nie? No właśnie, to właśnie. Kupę wody, ale jak Państwo widzą, ten kanał nie pracuje, bo tej wody aż tyle nie ma. Ta woda po prostu tutaj głównie stoi i nie może się przelać dalej. Ale wcześniej, gdy tu byliśmy, to wszystko pracowało. Ta woda się lała tutaj gęstym strumieniem. O, wyszedłem. Poczekajmy wspólnie na Kasię, która zaraz się wyłoni z tego mrocznego otworu. Jak tam, Kasia, wyłonisz się? Bo telewizorowie czekają. Kasia jest zajęta w otworze. No coś w tym jest, jednak każdy, kto stąd wychodzi, dyszy. Niewiarygodne.
Nie wiadomo dlaczego.
No właśnie.
No.
Kasia wyszła, jest cała i zdrowa. Kasiu, czy byś chciała nam coś powiedzieć na temat tego miejsca? Jak ci...
No to jest chyba naj, najbardziej oddalone miejsce w M R U, które jest ciężko dostępne.
Mhm. No tak, rzeczywiście ten kanał odwadniający nie jest jakoś bardzo popularny, ale niektórzy tutaj docierają. Natomiast nawet jak docierają do drzwiczek zewnętrznych, to nie każdy pakuje się do środka, no bo chyba trzeba być po***nym, żeby tam się ładować do środka. Ale że my akurat do tej grupy należymy... O, kolejny nietoperz. Ale że my akurat do tej grupy należymy, to tam wchodziliśmy.